Najgorsza dotacja na start działalności gospodarczej ever. Będzie kontrowersyjnie, bo w sumie takiej nie ma, ale z drugiej strony wszystkie takie mogą być w Twoim przypadku. Co mam na myśli? Żeby wybrać dotację odpowiednią dla Ciebie, Twojego profilu działalności gospodarczej, trzeba chwilę pomyśleć i popracować. Nie ma czegoś takiego jak najgorsza dotacja. Może być najgorzej dopasowana do Twoich potrzeb, natomiast zawsze musisz włożyć trochę pracy, żeby się przygotować, to znaczy przeczytać dobrze regulamin i w szczególności to, co możesz sfinansować, jakie profile działalności możesz sfinansować i jakie zobowiązania musisz potem spełnić po podpisaniu umowy dofinansowania. Tak więc rozpocznijmy. W pierwszej kolejności musisz dobrze zweryfikować, co możesz sfinansować, jakie przedmioty do swojej działalności gospodarczej. Czyli czy to będzie jednorazowe wyposażenie, czy koszty bieżące, na co pozwala regulamin. Możemy mieć wyłączenie pośrednie, czyli sam przedmiot działalności jest ok, ale nie sfinansujesz głównego narzędzia pracy. Przypadek taki jest w Warszawie, gdzie nie możesz sfinansować samochodu. Jeżeli będziesz prowadził firmę z przeprowadzkami, automatycznie kasują główne narzędzie Twojej pracy. Możesz też spotkać wykluczenie bezpośrednie, czyli Twój profil działalności gospodarczej nie jest w ogóle finansowany. I tutaj taka ogólna informacja, transport drogowy towarów nie jest finansowany, ale tylko w zakresie środka transportu. Natomiast znowuż mamy pośrednie wykluczenie. A jak jest z bezpośrednimi wykluczeniami? Musisz dobrze wczytać się w lokalny regulamin. Na przykład w Warszawie w Urzędzie Pracy nie sfinansują działalności taksi. Druga sprawa to przedział czasowy, w którym chcesz albo musisz założyć firmę. W niektórych przypadkach będzie to 30-60 dni, a w niektórych 6 miesięcy do nawet 10, więc trzeba dobrze sobie jeszcze taki harmonogram Twoich przyszłościowych prac wdrożeniowych, tą firmę też zaplanować na samym początku i czy ta dotacja Ci odpowiada. No i kolejny punkt to kwota. Niektóre są mniejsze, jak na przykład w urzędach pracy, teoretycznie do 48 tysięcy, ale mogą być lokalne limity 35-40 tysięcy, albo bardzo duże, jak z lokalnych grup działania do 150 tysięcy, albo wsparcie w starcie, preferencyjne fundusze zwrotne do 160. To jeszcze nie koniec. Także musisz sprawdzić, czy nie ma jakichś dodatkowych zobowiązań, jak na przykład dotacji z lokalnej grupy działania, gdzie biznes stacjonarny musi być w małej miejscowości, takiej do 20 tysięcy mieszkańców. Dla niektórych to już będzie kryterium, które automatycznie wyklucza jakikolwiek ekonomiczny sens startowania o te fundusze. Wielu z Was też musi zastanowić się, jaka będzie Wasza rola na rynku pracy. Status, czy będziecie osobami bezrobotnymi, czy pracującymi. Nie wszystkie dotacje są dla osób pracujących. No i też nie wszystkim to odpowiada, bo niektórzy wolą przyjść płynnie z zatrudnienia na B2B albo w ogóle własną działalność gospodarczą. Jak widzisz, świat dotacji jest bardzo skomplikowany, ale żeby łatwiej się w nim połapać, to zaobserwuj mój profil.
Jestem ciekawy, jakie Ty masz pytanie odnośnie dotacji. Napisz je w komentarzu. Cześć!